Godzina 4:50. Dzień dobry wszystkim. Zaczynamy bieg w tym miejscu. O, tutaj. Tutaj zostawię sobie autko. I za 10 minut ruszam w trasę na te oto piękne górki. O, nie widać nic. Ale postaram się wam trochę pokazać. Zobaczymy, trochę deszcz pada. Jeśli by za mocno padało, niestety będę musiał schować telefon, ale to będzie bolało. 5 rano. Ruszamy pobiegać dla małego Tymka. Widoki piękne, górki duże, pętla 7-kilometrowa. 6 godzin biegania, czas start. Oczywiście zaczynam od pierwszego dużego podbiegu, który będę musiał pokonać, jeśli się uda. 6-7 razy. Zaraz wam pokażę piękny widok z góry, a kolejne łączenia się i kolejne etapy będę pokazywał za jakiś czas, bo trzeba się dobrze rozgrzać. Nogi muszą się przyzwyczaić do podbiegów. Będzie fantastico, jeśli tylko głowa wytrzyma. Pogoda zapowiada się niezbyt, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pętelka na podbiegu idealna. Biegamy na widok. Swoją drogą dawno, dawno nie biegałem samotnie dużych dystansów. Zobaczymy, jak to będzie się działo na główce. Proszę bardzo. Oto widok po pierwszym podbiegu. Całe miasto widać. Lecę. Do zobaczyska później.
Na tej trasie piękne jest to, że ciągle pod górkę, a nawet jak później będzie dolną częścią trasy, to też jest pod górkę. Piękna natura, piękne górki, trasą nadwiślańską. Ludzie, którzy stworzyli tą trasę pod swoje jazdy rowerem, są wielcy. Po prostu zajebiście. Po prostu zajebiście. Grudziądzkie tropiki. Pierwsze okrążenie w 55 minut, czyli poniżej założonego czasu. Ułożyłem sobie tak trasę, znaczy nie trasę, trasa została ułożona. Czas sobie podłożyłem tak, że jedno okrążenie się zrobić w okolicach godziny. Fajna, fajna pętla rozgrzewkowa. Powolutku leciałem, żeby nie podpalać tempa. Zobaczymy, co dalej. Rozpoczynam czwarte okrążenie. W związku z tym mam już 23 km, czas 2:55. W związku z tym mam prawie 10 minut zapasu.
Dobra, nie gadam nic, bo nie mam siły. 33 kilometr. Coraz bliżej finiszu. Jakieś półtora okrążenia do celu. Jest pięknie, fantastycznie. Popatrzcie. A ja dalej w drogę. Takie przeszkody naturalne. Ja pierdziule, jakie błoto. Warunki coraz gorsze, trochę popadało. Rano tutaj nie było czym oddychać, jak w lesie tropikalnym. A teraz trzeba uważać bardzo pod nogi, bo się zrobiło takie błoto, że już kilka razy pojechałem jak na łyżwach. Zaczęła się ostatnia, szósta godzina biegu. Na buciku niemal 40 km, także zamierzony cel zostanie osiągnięty. Ostatnie pół godziny. Ostatnie pół godziny biegania. Maraton będzie na pewno. Ostatnie wideo już z samochodu. Trasa zrobiona. 42,5 km. 6 godzin. Przewyższenie sprawdzę za chwilę. To wrzucę mapkę i ilość kilometrów. Dzięki.